Cześć, witam Was w nowej serii Postnuklearnie, w której przybliżę Wam delikatnie najciekawsze fakty na temat Falloutów. Dzisiaj zaczniemy od jedynki, czyli gry, od której tak naprawdę nie wszystko się zaczęło, bo wiadomo, że Fallout jest duchowym następcą marki Wasteland, do której po prostu nie udało się uzyskać praw. Natomiast tutaj nie wszyscy wiedzą, że druga część Wastelanda miała się nazywać właśnie Wasteland dwa Fallout. Także tutaj już jest pierwsze nawiązanie. Generalnie powinienem mieć na ten temat skany z czasopism i generalnie skany zapowiedzi Fallouta pierwszego i jego recenzję, więc w komentarzu do tego filmu Wam je umieszczę. Z innych ciekawostek, generalnie w Fallout bazował na początku na silniku GURPS. Tutaj dostaniecie akurat przebitkę, jak on wygląda. Natomiast wyszły jakieś spięcia, w związku z czym powołano do życia właściwie autorską mechanikę A-Slips, która spektakularna nie była i została po prostu zmieniona, litery zostały zmienione, miały zmienioną kolejność i powstał właśnie Special, który jest z nami aż do tego momentu. W międzyczasie, gdy gra była w produkcji już, wtedy akurat wydawano bardzo często wersje demonstracyjne. Teraz akurat dosyć rzadko się to robi. I pojawiła się również taka wersja demonstracyjna Fallouta, w którym można było sobie pobiegać swobodnie i wykonywać zadania w Złomowie, czyli w Junktown. Sama gra jest znana z tego, że jest tam bardzo dużo zakończeń. Dokładnie, bazowych zakoń- zakończeń jest trzydzieści jeden, natomiast one mogą się ze sobą mieszać. To właśnie to stanowi bardzo o oryginalności całej serii, ponieważ no, można wymieszać różne wątki i ciężko jest zdobyć dwa razy dokładnie takie samo o, zakończenie, grając inną postacią. Wiadomo, tutaj jeszcze chodzi o statystyki retoryki, walki i tak dalej. Szczerze mówiąc, yy, grałem w tą grę już no, przynajmniej z kilkadziesiąt razy. Za każdym razem yy, zakończenie było inne. Nie, generalnie za każdym razem jak grałem, gra kończyła się inaczej. I szczerze mówiąc, tego brakuje, brakuje mi bardzo w nowych produkcjach. W grze, właściwie w całej serii, trafiamy na iguanę na patyku.
Można przeprowadzić dokładne śledztwo w Złomowie i wtedy okazuje się, że tak naprawdę to ludzkie mięso jest sprzedawane i w tym momencie w, u właściciela, czyli u Iguany Boba w hubie, można, można mu powiedzieć, że albo się go wyda, albo będzie nam płacił haracz. I między innymi od tej decyzji też zależy zakończenie. Także jak widzicie, nawet drobny, z pozoru nic nieznaczący, nic nieznaczący quest zmienia całą, całą oś gry. Ja sobie tutaj patrzę w moją ściągę. Generalnie gra stawia na bardzo rozbudowaną fabułę. W momencie, gdy wchodzimy do obozu Raidersów, w stroju właśnie, w stroju mieszkańca krypty, okazuje się, że już ktoś od nas tam był i wprowadził dosyć twarde, dosyć twarde prawo ręki. Tutaj powinni, powinniście też dostać zrzut z tego, żebyście generalnie wiedzieli, o co chodzi. Ale generalnie Fallout, no to nieodłączne, co się z tym kojarzy, no to krypty. W pierwszej części tych krypt jest cztery. Cztery, już sobie sprawdzę dokładnie. Tak, są cztery krypty. Pierwsza to jest krypta dwanaście, która powstała, na, powstała w mieście Bakersfield, obecnie zwane jako Necropolis. Była to krypta, w której nie zamknęły się wrota, czyli wszyscy mieszkańcy zostali napromieniowani i zrobili się gulami. W tym momencie, tak jak mówiłem już, jest to osada Bakersfield i znajduje się ona na południe od Cienistych Piasków. Następna krypta jest to krypta trzynaście, w której zepsuł się hydroprocesor i to właśnie z niej wyruszamy z misją uratowania, właściwie odnalezienia tego water chipa i dostarczenia jej z powrotem w celu uratowania mieszkańców. I ona jest na zachód od Cienistych Piasków, a na wschód znajduje się krypta numer piętnaście. Była to krypta, do której wpuszczono ludzi o bardzo odmiennych poglądach. Krypta ta miała być zamknięta szczelnie przez pięćdziesiąt lat, natomiast w wyniku nieporozumień wewnątrz krypty ludzie zdecydowali się opuścić ją wcześniej. W wyniku tego powstała właśnie osada Cieniste Piaski, która później wyewolu-, wyewoluowała w Republikę Nowej Kalifornii. Ale pojawiły się też trzy gangi, które właśnie wywodzą się z tej, z tej krypty, czyli Hanowie, Żmije i Szakale. O tym, jak się skończyło, skończyła ich historia, zadecydujecie już sami.
I była jeszcze jedna krypta, była to krypta demonstracyjna znajdująca się w Los Angeles. Była to krypta, która nie była w ogóle częścią e, eksperymentu, natomiast miała ona zachęcić ludzi do rezerwacji miejsc w kryptach. E, w tej, na, na tej krypcie zbudowano katedrę. Co się dalej stało? Zapraszam do gry. <laughs> Ale wybuch był spektakularny. Rzucę sobie tutaj okiem jeszcze. Właśnie, postacie, które podkładały e, głosy. No to wiadomo, na początku jest narrator, czyli Ron, Perma, Ron Perlman. Ze swoim cudownym oczywiście Wojna, wojna nigdy się nie zmienia. A swoją drogą Baka w Tacticsie, do tego będzie jeszcze osobny film, bo każda, każda część będzie miała generalnie swój, swój własny filmik. Baka też zrobił to bardzo dobrze, ale o tym za jakiś czas. Ron Perlman, Ron Perlman, który jest narratorem, oczywiście The Kilwater, czyli Richard Dean Anderson, popularnie zwany nadal MacGyverem. Aczkolwiek miał też dużo innych ciekawych ról, chociażby w Gwiezdnych Wrotach. Bardzo, bardzo fajne, podobało mi się. Keith David jako Decker, tudzież w polskiej wersji Kafar z miasta Hub lub generalnie Tony Shalhoub, czyli grał, grał on generalnie Monka w serialu, a w grze wcielił się w Aradesza. Swoją drogą bardzo fajna postać. Wiedziałem na początku, że znam głos, natomiast nie byłem pewny. Dopiero, dopiero w późniejszym czasie upewniłem się, czytając napisy końcowe. Swoją drogą jest też motyw z shiftem, który pokazuje ukryte napisy. Odnośnie easter eggów. <laughs> Jest tego tak masakrycznie duża ilość, że gdybym chciał was, wam opowiedzieć o wszystkim, no to <laughs> podejrzewam, że brakłoby mi miejsca na karcie pamięci. E, najważniejsze, które sobie wypisałem, no to oczywiście budka doktora Who, która pojawia się na pustyni podczas próby podejścia znika. E, także Tradis jest tutaj, jest tutaj obecny. Wszech, generalnie bardzo dużo jest nawiązań do Mad Maxa, no chociażby sam klimat, bo klimat generalnie w miastach bardzo mi przypomina pierwszą część Mad Maxa. Poza tym kurtka z jednym rękawem, pies, pies Dogmeat, ochłap. No generalnie to jest coś, co jest To jednoznacznie kojarzy się z tym filmem i jest to jednoznaczne nawiązanie. Swoją drogą mentanty, które wpływają na podwyższenie chwilowe naszych statystyk, pojawiają się jako, jako ludzie w, w powieści Herberta Duna. To jest fakt, o którym w sumie niedawno się dowiedziałem, bo niedawno sobie wracałem do tej książki, więc zdziwiłem się, ale powiem wam, że fajnie to wyszło. Następnie, no generalnie jest w każdej grze mamy od, odnoś, odniesienia do Monty Pythona. I tutaj tak samo, ponieważ bibliotekarka jest postacią z jednego ze sketchów. Jest też szeryf gildii złodziei, szef, szeryf, szef gildii złodziei, który nazywa się Loxley. Jakiś, jeśli jakieś macie skojarzenia, no to bardzo, bardzo mnie to cieszy. Po wyjściu z krypty spotykamy Eda. Ed is dead, baby. <laughs> To jest cytat, to jest cytat, który zawsze mnie rozbawiał. Słuchajcie, to są takie główne właściwie moje ciekawostki o Falloutie jedynce. Jeśli macie jakieś inne, podzielcie się nimi w komentarzu. Zapraszam generalnie do dyskusji. Powiedzcie, napiszcie, co się podobało, co się nie podobało. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i kliknijcie przycisk subskrybuj. Tymczasem dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!